Listopadowe oszczędzanie, część druga, czyli uporządkujemy dzisiaj koszty roczne, oszczędności długoterminowe, a także podsumujemy sobie pierwszy tydzień listopada. Zmiany, które wprowadziłam w listopadowym budżecie, spowodowały, że zrezygnowałam z części wyzwań, więc czas, aby uporządkować te sprawy w finansach. Na pewno w grudniu będę starała się wygospodarować jakąś kwotę na oszczędzanie, gdyż uważam, że jest to jedna z ważniejszych składowych naszego budżetu. Jednak w listopadzie działam inaczej i zobaczymy, być może na koniec miesiąca uda mi się wygospodarować pewne oszczędności. Mam taką nadzieję, a tymczasem zapraszam Cię do obejrzenia planer budżetu. Mamy gotowy. 8000 łączne przychody, koszty zmienne 4310 zł, koszty stałe 3440 zł i na wydatki roczne mamy 250 zł. Odłożę sobie to trochę na bok i wrócimy do tego w dalszej części filmu. Segregator z wydatkami rocznymi i tutaj może sobie wezmę trochę bliżej kwoty, które przygotowałam. Dzisiaj zamiast herbatki mamy wodę, tak więc zaczynajmy. Jeżeli oglądaliście poprzedni film, to będziecie wiedzieli, że pieniążki z wydatków rocznych wpłaciłam na konto oszczędnościowe. Tam zrobiłam sobie dodatkowe takie subkonta i je będę co 2 miesiące tam wpłacać. Uważam, że lepiej trzymać je tam, jeżeli mam to konto w jakiś sposób oprocentowane, niż trzymanie ich tutaj gotóweczki przez cały rok w segregatorze. Dlatego dzisiaj dołożymy sobie tylko te kwoty za ten miesiąc, a do poprzednich po prostu, a poprzednie są już na koncie. Ubezpieczenie samochodu. Tutaj dokładamy 60 zł, jeżeli chodzi o listopad. Na przegląd 15 zł. Ja sobie tutaj trochę drobnych przygotowałam. 15 zł. 30 zł. A, nie dopisałam tutaj. Jeżeli chodzi o listopad, ubezpieczenie mieszkania. Tutaj będziemy mieli 30 zł. 110 na podatek. Jestem ciekawa, co myślicie na temat tego właśnie, żeby część takiej gotóweczki przekładać sobie właśnie na konto oszczędnościowe. Czy uważacie, że to jest dobre rozwiązanie, czy jednak wolelibyście tutaj trzymać je w takim segregatorze jak ja?
No i tu też, po co oczywiście zaznaczyć, wiecie, już chcę tutaj to Wam pokazać i zapominam o tym, co najważniejsze. Tutaj też oczywiście nie zaznaczyłam tego. Szybko wrócę jeszcze tutaj. Na ubezpieczenie na życie 35 zł. Listopad zaznaczamy. Dokładamy 35 zł. No i dobra, jeżeli chodzi o wydatki roczne, to ten miesiąc mamy dołożony w każdej z kopert. Zaznaczyłam wszędzie. Tak, dobra, to jest w porządku. Oszczędności długoterminowe. Ja w poprzednich miesiącach przygotowałam sobie tutaj dodatkowe te karty. Właśnie tutaj były te wyzwania. Odkładałam między innymi tak. Było tu wyzwanie dwuzłotówki, wyzwanie skarbonka, wyzwanie jesień, prezenty, słodkie odkładanie na remont, kolejne jesienne zbiory, wakacje, 52 tygodnie, 26 tygodni, telefon, laptop i piątki. I powiem Wam szczerze, że te wyzwania oczywiście podtrzymuję, że to jest fantastyczna rzecz, jeżeli można tak w taki sposób te pieniążki odkładać. Widzimy i precyzujemy sobie tutaj nasze oszczędności na konkretne cele i dzięki temu to naprawdę fajnie się sprawdza. Natomiast po tym, jak zakończyłam powiedzmy wrzesień, jak zakończyłam październik, gdzieś tam trochę ten sierpień, widzę, że muszę to po prostu zmodyfikować, bo taka ilość, rozkładanie tego w te wszystkie wyzwania, uważam, że do końca roku nie ma większego sensu. Zobaczymy od nowego roku, bo jakby nie mówię tym wyzwaniom nie. Te wszystkie wyzwania sobie odkładam na bok. Ja już sobie tutaj wcześniej podliczyłam, nie do końca pamiętam, czy to było od sierpnia, czy od września. W każdym razie odkładaliśmy tutaj i wyszło razem przez te ostatnie miesiące 1412 zł i 72 grosze. Tutaj odkładaliśmy też między innymi na wakacje. A teraz mamy listopad i nadszedł już taki czas ofert w biurach podróży i zdecydowaliśmy się, że rezerwujemy nasze wakacje. Trzeba było wpłacić zaliczki i zdecydowaliśmy właśnie o tym, że część z tych pieniążków przeznaczamy na naszą zaliczkę na wakacje. I tam była kwota 673 zł, co razem daje nam tutaj, zostawię Wam w górnym rogu, po odliczeniu tej zaliczki 739 zł i 72 grosze. I to jest właśnie tutaj ta kwota tych oszczędności.
Także wyzwania zamieniliśmy na wyzwanie wakacje. Wszystkie wyzwania na razie je po prostu odkładam i zdecydowaliśmy wspólnie. Na ten moment do końca roku zostawiamy wyzwanie laptop. Tak jak Wam mówiłam, oszczędzam na nowy sprzęt, dlatego odkładam na laptop, na telefon, wyzwanie 26, wyzwanie 52 tygodnie i groszowe odkładanie. I te zostają u mnie te wyzwania. I teraz dołożę sobie, żebyście mieli jasność, to co dołożyłam tutaj, to jest z naszego budżetu na listopad. To jest łącznie z całego tego segregatora, który miałam na te właśnie wyzwania. I to, co zostało, po prostu dopasuje do tych wyzwań. I teraz tak, tutaj mamy 300 zł i tyle było, tyle zostawiam. Ja tutaj w listopadzie nic nie dokładam, póki co. Zostaje też te 300 zł, które tutaj było w wyzwaniu telefon. Wyzwanie 26 tygodni też zostaje. Uważam, że to jest bardzo fajne wyzwanie i tutaj mieliśmy odłożoną sumę 30 zł, więc te 30 zł wraca. 52 tygodnie również zostaje. Mieliśmy 77 zł. Jako że mamy tutaj stówkę, dodatkowo dołożymy sobie 23 zł i mamy razem 100 zł. I groszowe odkładanie. Mieliśmy tutaj 4,22, a mi tutaj jeszcze zostało 2, 6, 9 zł i 72 grosze. Czyli mamy 9,72, odjąć 4,22, czyli 5,50 mamy ekstra. To sobie zaznaczymy razem, tutaj będzie 9,72 i mamy dzisiaj, i tu będzie 5,50 i sobie od razu może tutaj zaznaczę, tak żeby było właśnie te 5,50, więc może zaznaczymy 50 groszy, 50 odjąć z 5,50 odjąć 0,5, odjąć, może damy sobie tak 1,64, tak są, sobie zrobimy 1,64, odejmiemy sobie może jeszcze, nie wiem, 1,47, czy Wy to widzicie? Tak, 1,47, I zostaje nam 1,89. O, i 1,89 sobie też wykreśliliśmy. I razem mamy 9 zł. 9 zł, tutaj to wygląda jak piąteczka. 9 zł i 72 grosze. I to nam zostaje w tym grosikowym oszczędzaniu. I super. Czyli porządki w tym zakresie mamy zrobione, wydatki roczne dołożone. Także jak widzicie, mocno ograniczyłam te wyzwania, mocno ograniczyłam tutaj, zmieniłam ten budżet, jeżeli chodzi o listopad, ale myślę, że to dobrze. Ten budżet powinien zmieniać właśnie w zależności od tego, jak działamy w danym miesiącu, jak tutaj funkcjonujemy. Także oszczędności długoterminowe tutaj na razie zostają puste. Na pewno, jeżeli budżet na to pozwoli i w listopadzie uda się wygospodarować jakieś oszczędności, to po prostu je tutaj dopiszemy, dołożymy do tych czterech wyzwań i myślę, że to będzie też fajne rozwiązanie. Spisałam sobie tutaj wszystkie wydatki, jakie mieliśmy właśnie na ten tydzień pierwszy. Tutaj paragony dołożyłam sobie tutaj w takiej osobnej kopertce. I teraz, kochani, wymyśliłam sobie to w ten sposób, że jeżeli sobie na tej karteczce spiszę poszczególne kategorie i na przykład tutaj na ten moment więcej kategorii tutaj nie ma. I tak sobie pomyślałam, że może będę to sobie zaznaczała na różne kolory, wiecie, na różne kolory tutaj flamastrów i będę sobie to po prostu dzieliła w ten sposób na kategorie, więc sobie tutaj oznaczę. Ale żebyście widzieli, o co mi chodzi, no to mamy tą kategorię zdrowie i szukam tej pozycji tutaj u siebie na liście. Mam tą pozycję, zakolorowałam. To jest inne. Paliwo, pies, chemia. Chemia, chemia, mamy jedną pozycję, a tu jest druga pozycja chemii. Ok. I pozostałe to jest jedzenie.
Ok. I pomyślałam sobie, że w ten sposób będzie to po prostu bardziej przejrzyste. Tu jeszcze widzę, jest jedno jedzenie. A tutaj coś się mi zadziało z tą chemią. No dobra, ale mniejsze o większe. W każdym razie, że będzie to w ten sposób zrobione, to sobie mogę przyczepić i dzięki temu mogę sobie tutaj podsumować poszczególne kategorie. Od razu będę to zliczała i będę to przepisywała na... I tu mam podsumowanie miesiąca. Dobra. I tutaj podliczymy sobie pierwszy tydzień. Może sobie zepnę. O, będzie łatwiej. Na jedzenie wydaliśmy 248 zł i 41 groszy. Pies. I tu mamy 10 i 97,23, czyli 107,23. Zdrowie. Tu mamy jedną pozycję 101, 101,60. Chemia 74,98. Inne. Paliwo. W pozostałych kategoriach mamy 0. I sumujemy, ile wydaliśmy łącznie w tygodniu pierwszym, w listopadzie. 779 zł i 1 grosz. To są nasze wydatki w tygodniu pierwszym. Dodatkowo tutaj mam zapisane, tak jak Wam mówiłam, właśnie tą zaliczkę, ale ja jej nie wliczam do budżetu, ponieważ ona poszła z oszczędności z poprzednich miesięcy, więc zostaje tak, jak zostaje. Przypnę sobie to tutaj może, to będę miała te kolorki już. W przyszłym tygodniu może dopiszę po prostu więcej kategorii. Powiem Wam, że póki co ta forma podoba mi się. Kontynuujemy to na pewno przez listopad. No dobrze, kochani, zatem co? Pierwszy tydzień podsumowany, wydatki roczne oraz wydatki oraz oszczędności dołożone. Także działamy dalej w tym listopadzie i tyle na ten moment. Bardzo Wam dziękuję tutaj za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał Wam się film i jak zwykle zapraszam do zasubskrybowania kanału, do zostawienia łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.